Ośrodek działa już praktycznie od połowy grudnia, ale staramy się, aby każdą noc, która jest mroźna, wykorzystywać na naśnieżanie. W chwili obecnej w Białce Tatrzańskiej działa już osiem kolei krzesełkowych, dziesięć tras narciarskich. Wszystkie są oświetlone, naśnieżone. Po raz czwarty już nagrodzono nas World Ski Awards. To jest nagroda międzynarodowa, gdzie wybiera się najlepsze ośrodki w Europie, w każdym kraju i oprócz tego w, oczywiście na całym świecie. Zostaliśmy najlepszym ośrodkiem w Polsce, więc myślę, że to zobliguje nas do jeszcze cięższej pracy. Od początku stycznia już praktycznie co tydzień, co weekend będzie szereg imprez, czy to snowboardowych, czy narciarskich. Mamy też na biegówkach, na skiturach. Jest edycja też zjazdu na Byleczym. Na początek sezonu mamy Snow Expo na śniegu, gdzie można sobie wypożyczyć najnowsze modele nart czy desek.
Na stoki narciarskie przyjeżdżamy po to, aby narciarze, snowboardziści mogli wypróbować sprzęt. Mogą u nas nie tylko spróbować poszczególne modele nart czy desek, ale też, co jest unikalne, porównać między sobą. I możemy sobie, biorąc narty czy deskę na około pół godziny czasu, pojeździć na niej, a za chwilę w tych samych warunkach śniegowych, na tym samym stoku spróbować innej. I w ten sposób dobrać sprzęt najlepszy do siebie, do swoich umiejętności.